Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i Zarządzania imienia Leona Koźmińskiego. Wystąpienie związane jest z nowymi, nowoczesnymi technologiami edukacyjnymi w zestawieniu z korzyściami z zacofania.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, tytuł mojego wystąpienia jest dosyć kontrowersyjny, a nawet prowokacyjny dla tych, którzy znają koncepcję teorii korzyści z zacofania, to jest po angielsku Latecomer Advantage. Z jednej strony mamy bowiem coś bardzo konkretnego, współczesnego, nowoczesne technologie edukacyjne, a z drugiej mamy fundamentalną kwestię dotyczącą sztafetu narodów, wyścigu historycznego i konkurencji między narodami. Czyli coś to takiego jest teoria i czym się zajmuje ta teoria korzyści z zacofania. Otóż 100 lat temu wprowadził ją Thorstein Veblen. Wtedy kraje takie jak Niemcy czy Japonia były głęboko zacofane i było pytanie, czy one w ogóle mogą się zbliżyć do Stanów Zjednoczonych. I wtedy została sformułowana właśnie ta teoria, że kraje zacofane mają korzyść z tego, że są zacofane, czyli mają szansę, ponieważ mogą od razu zastosować najnowsze technologie, mogą wykorzystać doświadczenia, a jednocześnie nie mają zaangażowanego kapitału we wcześniejsze technologie. To jest fundamentalna kwestia. W latach 50. i 60. to była bardzo żywa dyskusja na temat możliwości wydźwignięcia się z zacofania krajów trzeciego świata. Tam była olbrzymia dyskusja na ten temat. No i ponieważ jesteśmy w murach mojej macierzystej uczelni, to chyba nie możemy abstrahować od kwestii, że w tych murach jest pytanie z czasów jeszcze SGPiS-u, kiedy przegonimy, kiedy dogonimy, a następnie przegonimy te najbardziej rozwinięte kraje kapitalizmu i kiedy socjalizm zwycięży. Tak to było, więc pytanie jest takie, czy ta platforma technologiczna, która jest, stwarza takie możliwości? Czy zastosowanie najnowocześniejszych technologii edukacyjnych pozwoli nam zbliżyć się do czołówki? I dla mnie takie pytanie jest intelektualnie bardziej frapujące od pytania, czy w ogóle technologie edukacyjne sprzyjają efektywności, bo tutaj w tym gronie, czy ktoś ma wątpliwości, że to sprzyja poprawie efektywności, usprawnia? Myślę, że nie, aczkolwiek poza tą salą pewnie znalazłoby się masę profesorów, które uważają, że to nic nie daje. Ja pamiętam właśnie jeszcze z czasów SGPiS-u, kiedy byłem asystentem i wprowadzaliśmy rzutnik z pisma, to mój profesor tutaj nieżyjący mówi: panie magistrze, to jest bez sensu, bo student musi widzieć, że jak rysuje krzywą, to idzie najpierw w dół, później w górę, a tak pan rzuca i nie widać tego efektu ręką. Ja mówiłem: panie profesorze, ale pan się wtedy do tablicy odwraca i ten student pana nie słyszy. Czyli pytanie jest teraz takie, bo ja uważam, że tak. Czyli ja uważam, że jest to szczególna sytuacja w rozwoju, że my jako środowisko edukacyjne możemy nie tylko usprawnić, ale możemy doścignąć czołówki. No, czyli sprawdza się w naszym przypadku teoria korzyści z zacofania. I pytanie jest, jak to zrobić. I tutaj chciałem przedstawić takie założenia projektu, który ja staram się odpowiedzieć na pytanie, czy to jest możliwe poprzez działanie, przygotowując pewien projekt edukacyjny. Czyli jak to osiągnąć? Po pierwsze, bierzemy na warsztat konkretny projekt. Bo gdybym ja wiedział, jak doprowadzić do poziomu światowego szkolnictwo wyższe, to bym pewnie tutaj nie siedział, tylko byłbym w rządzie premiera Marcinkiewicza. Ale te odpowiedzi nie ma, ale odpowiedź jest taka. Weźmy konkretny program, zastosujmy te wszystkie rozwiązania, które mamy do dyspozycji, a następnie spróbujmy zorganizować środowisko, które zajmuje się konkretnym programem dydaktycznym i na wspólnej platformie technologicznej i organizacyjnej i programowej. I jeśli chodzi o pytanie, problem pierwszy. Weźmy konkretny program. To znaczy ja wybrałem taki program, który ewidentnie mamy sytuację taką, że istnieje przewaga Stanów Zjednoczonych i my jesteśmy jeszcze trochę w tyle. To jest przedmiot, który się nazywa uruchomienie nowego biznesu.
Amerykanie w ostatnim okresie 25 lat zrobili olbrzymi postęp, jeśli chodzi o kształcenie studentów w tej dziedzinie na wyższym poziomie, nie na poziomie jak założyć mały biznes nierozwojowy, tylko jak założyć rozwojowe przedsięwzięcie. Przez ostatnie 25 lat przygotowali na przykład te środowisko uczelni biznesowych, ale nie tylko, przygotowało tutaj pole dla boomu internetowego, który wystąpił w latach, na przełomie, w końcu lat 90. Oczywiście nie zawsze z pozytywnym skutkiem. To jest w ogóle sukces notabene komercyjny, ekonomiczny środowiska amerykańskich wykładowców, ponieważ ci, którzy skończyli te programy, często przychodzili z powrotem na te swoje lokalne uczelnie i mówili, no słuchajcie, może mi to niewiele dało, bo właściwie sukces mój biznesowy to ja zawdzięczam sobie, ale staraliście się, oto macie 3 miliony dolarów na rozwój. Ta dziedzina, czyli kształcenie w zakresie przedsiębiorczości na poziomie akademickim, przyciągnęła największe środki prywatne ze wszystkich innych. Sukces niebywały. Europa dopiero się budzi w tej dziedzinie. Mówię o konkretnym programie. Jako przykład podam i szanse nasze, że w ojczyźnie Schumpetera, prawda, twórcy nauk o przedsiębiorczości, w Wiedniu, na Wiedeńskim Uniwersytecie Ekonomicznym, taki program powstał w roku 2002 dopiero, czyli 3 lata temu. Jeśli chodzi o nasze doświadczenia, no jeśli sądzić po ilości uczelni, które mają w nazwie przedsiębiorczość, to można powiedzieć, że jest zainteresowanie, ale te doświadczenia są bardzo rozproszone, zróżnicowany poziom. A co jest najbardziej niepokojące, to jest bardzo niski poziom kształcenia w tej dziedzinie, jeśli chodzi o uczelnie techniczne, rolnicze. Tam to jest naprawdę nie najlepiej. I teraz, jeśli chodzi o realizację. Jeszcze może powiem, że wybór tego akurat przedmiotu jest również podyktowany względami osobistymi. Ja miałem przerwę w dydaktyce przez 13 lat, zajmowałem się biznesem, również biznesem doradczym i 50% pytań, jakie mi zadawano za pieniądze, dotyczyły kwestii, jak uruchomić, jak zorganizować na starcie. Stąd pomyślałem sobie, że to może być również interesujące jak przekaz. I teraz jeśli chodzi o sferę realizacyjną, więc 2 lata temu przystąpiłem do wdrażania tego programu dydaktycznego, czyli początek był taki, że myślałem, proste myślenie, że jak wracam z biznesu, to jest proste takie przekazanie do dydaktyki. Nie, to wymaga pewnego przygotowania. I od strony programowej, narzędziowej, metodologii to już jest zrobione, ale pomyślałem sobie, że pójdę krok dalej, czyli wracamy do technologii informacyjnych, do technologii edukacyjnych i learningu. I pierwsze spostrzeżenie było takie, ja jeszcze może powiem na wstępie, że nie jestem informatykiem, natomiast mam duże doświadczenie we współpracy z informatykami. I teraz tak, że zaczynając od witryny internetowej, która wspiera proces dydaktyczny, materiały dla studentów, to okazuje się, że od takiej prostej witryny do rozbudowanego portala zawierającego bazę danych, różne aplikacje, o których zaraz powiem, jest z punktu widzenia organizacyjno-technologicznego niewielki krok. Minimalne, większe nakłady, może bardziej rozwinięta koncepcja i przechodzimy od prostej rzeczy, jaką jest zawieszanie studentom materiałów na stronie, do rozbudowanego narzędzia. I co się składa na to narzędzie? A więc zaczynając od materiałów, narzędzi dla studentów, to następnie mamy w tym całym programie moduł dla wykładowców, również takie możliwości, że każdy przedmiot który jest prowadzony w ramach tego portala, przez obojętnie jakiego miejsca w kraju i jakiego wykładowcę, jest skonfigurowany na jego potrzeby. To znaczy on sam sobie może konfigurować, prawda? Tam się zaczynając od tego pojawiają jego dane osobiste i tak dalej, ale cała zawartość jest skonfigurowana. W ramach tego portala jest baza materiałów, ponieważ założenie jest takie, że powinniśmy korzystać, maksymalnie wykorzystywać różne materiały, studia przypadku, informacje dotyczące właśnie działalności tej zaawansowanej przedsiębiorczej w Polsce, i bo ta jest, tylko jest rozproszona, i to wykorzystywać w dydaktyce. Wymiana doświadczeń między wykładowcami. Następnie Kwestia dostępu do usług doradczych. Otóż w ramach takich ćwiczeń praktycznych na temat uruchomienia własnego biznesu pojawia się problem dostępu do konsultanta zewnętrznego, wykorzystanie konsultanta. Otóż to jest niemożliwe z punktu widzenia kosztowego, gdyby on się musiał pojawić na sali albo i uczestniczyć bezpośrednio. On może w tle występować i to się akurat to zostało już przetestowane. I na końcu kwestia taka, że w tej dziedzinie wiadomo, że po uruchomieniu nowego przedsięwzięcia jest okres bezpośrednio po rozruch, bardzo trudny moment i tymi ludźmi trzeba się zaopiekować. I tutaj jest też taki moduł, forum dyskusyjne, również moduł zawierający, który daje taką możliwość. Tutaj mamy, czyli to jest taka generalna koncepcja, czyli jest realizowany projekt. To są doświadczenia, jeśli chodzi o cały proces, dosyć dobrze rozpracowane właśnie na Zachodzie. Tu jest to dostosowane do warunków Polski. Czyli to jest ta metodologia. Natomiast jeśli chodzi o ten, a tutaj to jest ta strona, która jest ta wprowadzająca do tego programu, czyli te wszystkie rzeczy, czyli tutaj one są konfigurowalne, to znaczy jeśli ktoś się pojawi w Szczecinie i będzie to robił, to może to tu będą jego wszystkie dane i tu zarówno bloki tematyczne i jeśli schodzimy niżej w ramach bloku tematycznego, w ramach tego bloku tu są zawieszone konkretne materiały, testy, literatura i wiele jeszcze innych rzeczy. Jak schodzimy na przykład na jakieś przypadki, no to mamy, tak jest generalnie zbudowana ten cały wątek. A jeśli chodzi o jakby istotę, to właściwie z punktu widzenia korzyści wykorzystania technologii informacyjnych, to tutaj akurat w tym przedmiocie najważniejsze to jest zarządzanie i wykorzystanie wiedzy, bo w ramach tego przedmiotu musi nastąpić zetknięcie się grupy studentów, dyskusja, to jest nieuniknione, prawda? Tego się nie da zrobić wyraźnie na odległość, ale w tym przypadku to zgromadzenie informacji, wymiana doświadczeń, budowania przez wielu wykładowców, czyli wykorzystania doświadczeń w procesie dydaktycznym, a jednocześnie bardzo duża elastyczność. Czyli To jest sytuacja, wracając do tematu, do pytania wyjściowego. Korzyści z zacofania, czy możliwe jest. Czyli to jest projekt, który umożliwia teoretycznie, jeśli by było zainteresowanie, realizacji tego programu w skali ogólnopolskiej. Wykorzystanie wiedzy, gromadzenie tej wiedzy. Jaki jest stan przygotowań? Otóż, no po pierwsze, przetestowałem ten cały wariant, no oczywiście na zajęciach ze studentami, jak również tą funkcjonalność portalu. I w założeniach, ja, ponieważ jestem fanem nowoczesnych technologii, miało być bez podręcznika papierowego. I to jest największe zaskoczenie, ponieważ przetestowałem wszystkie doświadczenia, również amerykańskie, zachodnie. Okazuje się, że e-learning nie eliminuje podręcznika. Mało tego, musi być podręcznik, bo ten podręcznik po prostu studenci chcą mieć. Nie wiem z jakich względów, tutaj może to się uda wyjaśnić. A jeśli chodzi o, czyli cały ten projekt będzie gotowy na początku przyszłego roku i wtedy no, będzie faza realizacyjna. Po prostu wystąpię z ofertą do wszystkich środowisk, żeby z tego korzystać. Tam jest parę kwestii organizacyjnych, jeśli chodzi na przykład o finansowanie, to tu wystąpiliśmy i być może dostaniemy pieniądze w ramach funduszy unijnych na organizowanie takich grup międzyuczelnianych, bo akurat w tym programie jest bardzo byłoby korzystne, gdybyśmy potrafili organizować, i ten portal to umożliwia, łączyć studentów z różnych uczelni. Ja muszę powiedzieć, że to jest jedno z doświadczeń. Studenci szkół ekonomicznych to ciągle myślą tylko, jakby zostać konsultantami, tam myślenie o jakiejś technologii to jest w ogóle coś odległego. Z kolei inżynierowie się boją spraw ekonomicznych i coś z tym trzeba zrobić. W tej chwili być może uda się uzyskać finansowanie. Z Fundacji Nauki Polskiej też jest taki projekt, będzie realizowany, ale dla doktorantów w zakresie uruchamiania biznesów high-tech. Także to jest taki projekt. Na koniec, czy można, czy technologie informacyjne w edukacji dają możliwości wydźwignięcia się z zacofania? A ja wierzę, że tak. A jak to się nam uda, to pokażę między innymi realizację tego projektu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Było to.